Wyobraźcie sobie fabułę Lucyfera, tylko że z czarnoksiężnik w roli detektywa, następnie gnomem w roli Lucyfera oraz fantastycznymi istotami z folkloru filipińskiego w rolach przestępców. Jeśli wam ciężko, mam dobrą informację, ponieważ już nie musicie. Robi to za nas serial Trese na Netflixie, który powstał zresztą na bazie filipińskich komiksów fantastycznych o detektyw Aleksandrze Trese, pełniącej rolę pośrednika między światem mrocznego podziemia, piekieł, wymiarem demonicznym, a światem ziemskim. I na poruczenie lokalnej komendy policji rozwiązującej sprawy nadnaturalne. Czyli powiedzmy, że to jest rodzaj filipińskiego archiwum X. Z tym, że w głównej roli mamy maga. Maga dziedziczącego moc Antona Trese, któremu udało się doprowadzić do kruchego paktu między światem pod a światem nad, dzięki któremu utrzymuje się również pokój i dzięki któremu także wszystkie siły mogą jednoczyć się w walce przeciwko mrocznemu bogowi wojny. Niespodzianka, niespodzianka, oczywiście Aleksandra Trese będzie walczyć także i z nim, ale zanim będzie do tego gotowa, musi wykonać szereg różnych zadań, które, jak to przystało na serial o jednak charakterze kryminalnym, będą wiązać się z jakimiś zagadkami. W każdym oto odcinku Aleksandra Trese ma rozwiązać jedną zagadkę i tropy, które zbiera poprzez poszczególne swoje przygody, składają się w sumie jej na przerażający obraz rzeczywistości, do której ma powrócić ówżeż Bóg wojny. Co jest jednak najciekawsze w tym serialu, to absolutnie nie fabuła, która jest przewidywalna, tak jak w każdym policyjnym proceduralu, poczynając od Dextera, a kończąc na dowolnym CSI-u. Tutaj najciekawszy jest właśnie ten wątek folkloru filipińskiego i światotwórstwo, które korzysta z pola odniesienia obcego raczej europejskiej fantastyce, lubującej się, bo ja wiem, raczej w kontekstach celtyckich, nordyckich, starorzymskich, starogreckich i podobnych. A tutaj tymczasem mamy nagle Santelmo, żywiołaka ognia, który wyłania się z telefonu komórkowego. Jak przystało zresztą na fantastykę miejską, te tropy charakterystyczne dla fantasy czy science fiction są tutaj uwspółcześniane i przenoszone do settingu urbanistycznego kojarzonego z drugą połową XX wieku. Ale oczywiście żywiołak ognia to nie wszystko. Nawiasem mówiąc, Santelmo wywodzi się z ogni świętego Elma, czyli tego naturalnego zjawiska atmosferycznego. To w ramach małej ciekawostki. Oprócz tego żywiołaka ognia mamy jednak do czynienia także z duende, czyli gnomem, kimś w rodzaju elfa, ale takiego raczej, który nie będzie chciał nam pomagać, tylko wręcz przeciwnie, tutaj będącego żywiołakiem ziemi z problemem z grzybnią, która zarasta mu całą łepetynę.
Jest to jedna z postaci, które będą bruździć naszej głównej bohater, ale pomagać za to będzie Nuno sa punso, czyli dosłownie hobgoblin z kopca. Chodzi o dokładnie taki sam wątek jak w folklorze islandzkim, gdzie Islandczycy starają się prowadzić drogi w taki sposób, żeby nie zaburzać tych siedliszcz i uroczysk, w które zamieszkują elfy. Nuno sa punso jest kimś podobnym i akurat w serialu Trese pełni rolę też takiego pośrednika pomiędzy światem pod a światem nad, tylko że pośrednika powiedzmy kojarzonego bardziej z gildią złodziei niż z gildią magów. Oprócz tego mamy Tikbalanga, który wygląda jak minotaur, ale niech to nas nie zwiedzie, bo tak naprawdę jest to hybryda konia i człowieka. W serialu i w uniwersum Trese pełni funkcję żołnierza sił podziemia, ale najciekawsza bodaj z tych postaci, które przewijają się przez wszystkie odcinki Trese, to Tiyanak, pisany Tiyanak. Moglibyśmy go skojarzyć z Porońcem z bestiariusza Andrzeja Sapkowskiego, tą istotą, która wyrywa się przedwcześnie z łona matki na skutek grzechu, zaniedbania i braku miłości. W uniwersum Trese przeradza się ona i w folklorze zresztą filipińskim tak samo w wampira, który następnie wysysa wszystkie siły witalne, no chyba że właśnie zdołamy go przebłagać i przekonać go, że jest kochany, a nie znienawidzony. Nie mogę nachwalić się serialu Trese i myślę, że każdy, kto uważa, że animacje są dla dzieci albo że chińskie bajki to w ogóle coś niegodnego naszego czasu, powinien dać szansę tej produkcji, zwłaszcza że pokazuje ona właśnie, czym jest dzisiaj fantastyka i z jakich źródeł czerpie i na jakie może nam konteksty kulturowe zwrócić uwagę. A przy tym jest to świetnie zanimowana rzecz, dynamiczna i jedynie sześciodcinkowa, w związku z powyższym nie skonsumuje przesadnie waszych rezerw czasowych. Polecam serdecznie wszystkim w takim razie serial Trese, póki jeszcze jest na Netflixie i sam czekam, aż będzie rozwijany w kolejnych sezonach, a tymczasem z wami wszystkimi się żegnam i do następnego.